Witajcie w następnej Ale Degustacji. <clears throat> Tym razem następne piwo kolaboracyjne pomiędzy Robinsons Brewery i Iron Maiden. Następne piwo z serii Trooper. Tym razem jest to Pale Ale, bardzo sesyjne, 3,4%. Tak się prezentuje, jak zwykle bardzo ładna etykieta. Trooper Pale Ale jest 3,4% sesyjnym Pale Ale, które po prostu jest uwarzone z chmielem Citra, by dostarczyć słodki, odświeżający, cytrusowy smak. W składzie jest słód jęczmienny i pszenica i mają ładny kapselek. Zobaczycie na końcu zdjęcie, bo tak jest dosyć niewyraźny. The Wicker Man. Ok, przejdźmy do piwa, które jest bardzo słomkowe, klarowne. Piana niewielka, średnio pęcherzykowa, zdążyła już opaść, jak widzicie, biała, no może nieco idąca we krwi, ale naprawdę niedużo. W porządku. Aromat jest rzeczywiście cytrusowy, taki zestowy. <clears throat> Troszkę cytryny, troszkę grejpfruta, nieco może pomarańczy. No i taka leciutka słodowość wychodząca spod spodu. Jest ok. Mogło być to bardziej intensywne, ale nie przesadzajmy. To już jest sesyjne piwo, tak? Wasze zdrowie. Dosyć takie niskie nasycenie, lekkie ciało, dosyć wytrawne. Jest oczywiście pewna słodycz odsłodowa tutaj, ale tego jest niedużo. Jest zestowość. I od razu wchodzi nawet goryczka taka zestowa, grejpfrutowa. Całość jest cytrusowa, zestowa i później ta goryczka to przejmuje, tak? I dominuje w tym piwie. Jak na takie lekkie piwo jest ona rzeczywiście łatwo wyczuwalna.
No i właśnie dominuje nad całością smaku. Ogólnie jest cytrusowo, z tym, że to jest taka stonowana właśnie zestowa cytrusowość. Nie ma takiej soczystości, co jakby to było takie właśnie soczyste piwo, byłoby zdecydowanie lepsze. A tak, no nie ma właśnie takiego czegoś, co powiedzielibyście wow, nie? Nie musi być, piwo nie musi być mocne. A ono jest takie, wiecie, stonowane. No może taka miało być. Może tak miało być. Ono miało być takie sesyjne, do pogadania, żeby nie przeszkadzało. Ale ta goryczka się tu wyróżnia. I to jest na plus. Nie jest źle. No ale właśnie nie ma czegoś takiego, co powiedzielibyście, że o, to jest to, co bym chciał pić. To jest takie piwo, co oczywiście jest bardzo fajne, sesyjne, że można przy tym posiedzieć, można film obejrzeć, do grilla się nadaje. Takie, wiecie, no, codzienne, przyjemne, niezobowiązujące piwo. I tyle. Jeżeli mieliście okazję próbować, oczywiście napiszcie w komentarzu, co o nim myślicie. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodobała. Tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie. Wasze zdrowie. Cheers!